Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście PeQe i witam was w trzynastym odcinku serii Minecraft Case Opening. Długo tej serii nie było, a to dlatego, że mm, przeważnie jak już coś nagrywałem, to nagrywałem dzień z życia admina, mi się to strasznie spodobało, a teraz postanowiłem, że sobie wrócę do tej serii, ale po kolei jest godzina dwudziesta druga trzydzieści, tak trochę już późno jest, ale postanowiłem sobie, a trochę ciszej w domu jest, nagram coś dla was. Tak więc już lecimy z pierwszą skrzynką, a chcę wam zapowiedzieć, że zrobię Q and A, więc możecie pod tym filmikiem zostawiać e, pytania swoje. Dobra, pierwszy item to jest przeklęta, widzicie, trochę, trochę te skrzynki podrasowałem, trochę lepsze itemy z nich lecą. E, tak więc odnośnie Q and A, Q and A, on będzie, na sto procent będzie teraz, o, stack koksu bardzo ładnie. E, to sobie to w tle niech leci, Q and A będzie, zadawajcie pytania, nie ma, jakby to powiedzieć, limitu zadawanych py-, zadanych pytań w jednym komentarzu, może być, może być jedno pytanie, może być ich dziesięć, może być sto. Wybiorę najciekawsze i zrobię tego Q and A z okazji dwóch i pół tysiąca widzów, a to już tak pewnie z dwa trzy dni jeszcze. Mam, w tym momencie, kiedy nagrywam, mam dwa tysiące czterysta trzydzieści osiem widzów, więc się już trochę was nazbierało, za co oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Mamy przeklętą, e, przeklęty hełm i przeklętą, e, klatę. Jakiś dwa i pół staka koksów. Z pięciu skrzynek to jest bardzo dobrze. Teraz pewnie też koksy będą. Tak myślałem. O, zresztą zapraszam was oczywiście na serwer, ponieważ zrobiłem nową edycję. Dużo, dużo zmieniłem. O, kolejna klata przeklęta i to się przyda. I patrzcie, dostajemy teraz diament, diamencik, tak? Co teraz poleci? A, koksy jakieś. Eee, dostajemy sobie teraz diamencik. Jeszcze za diamencik nic nie można kupić, ale lada dzień będzie już można. Tak więc kto zbiera diamenciki, ten będzie miał nagrodę. Czyżby trzecia klata? Widzicie, jak teraz trochę polepszyłem. I od razu już jakieś klaty lecą. Ostatnia skrzynka. Tak więc pamiętajcie o y, pytaniach. I dla tych, co te, dotąd dotrwali, miła niespodzianka. Kto pierwszy, ten lepszy. W opisie są dwa kody na mroczne case. Tak więc trzymajcie się, cześć. Y, I się widzimy chyba w Q and A, który będzie na dwa i pół tysiąca, dwa i pół tysiąca, dwa i pół tysiąca subskrypcji. Tak więc tyle. Trzymajcie się. Cześć.